Z tej strony Gienia. E, nagrywam ten filmik, aby raz na zawsze uwolnić się od pewnych oskarżeń, które czytam u mnie w sekcji komentarzowej pod filmikami. Tu są świnki. Qui qui. Qui qui. Pragnę zwrócić uwagę na to, że założyłam ten kanał, nie mając pojęcia, że wyrośnie z niego aż taka społeczność. Nie wiedziałam, że będę miała kiedyś w przyszłości dziesięć tysięcy widzów, a że jestem osobą, która nagrywa sama dla siebie filmiki od bardzo dawna. Jak byłam bardzo mała, to zaczę- miałam pierwszą kamerę i nagrywałam różne pierdoły. Tylko oczywiście tego nigdzie nie publikowałam. Więc nie było dla mnie nowością nagrywanie świnek, kiedy je kupiłam. Mam tendencję do analizowania wszystkiego, co robię poprzez moje filmiki. I tak też było, kiedy kupiłam świnki. Po prostu postanowiłam robić sobie taki własny dziennik, jak się nimi opiekuję. No i po pewnym czasie to się zrobiło bardzo popularne. No i oczywiście do akcji wkroczyli znawcy zwierząt, zoologowie i ludzie, którzy już od bardzo dawna zajmują się swoimi zwierzątkami. Tak więc pod ostatnim filmikiem, gdzie poczęstowałam moje świnki musem owocowym, zaczęli się do mnie odzywać bardzo zawzięci obrońcy zwierząt, pisząc, że świnkom nie daje się musu. Chcę tylko powiedzieć, że mus dałam moim zwierzaczkom pierwszy raz. Wcześniej karmiłam je tylko owocami, warzywami, różnego rodzaju karmami. Tylko że oczywiście nie obronię się przed y, komentarzami pod każdym moim filmikiem, gdzie na przykład gdzie kąpię zwierzątka, y, ktoś zawsze wyzywa mnie od, y, od głupiej idiotki, która y, pluska zwierzęta i nalewa im wody do uszu. Y, tak samo właśnie wczoraj, że jestem porąbana, dlatego że daję zwierzątkom sztuczne y, musy ze wszystkimi y, chemiami, badziewiami, nie wiadomo czym. Tam jeszcze było parę takich innych rzeczy pod moimi filmikami, na które postanowiłam w ogóle nie zwracać uwagi, dlatego że no, nie ma sensu. Też chciałam tylko powiedzieć, że yy, tak jak powiedziałam wcześniej, nagrywam postęp, jak się opiekuję swoimi świnkami, yy, robiąc tak naprawdę jakiś swój własny research, co, co mogę, a czego nie mogę. Więc wygląda na to, że musów nie mogę, o czym mnie uświadomiliście bardzo ładnie, więc nie będę już podawać świnkom tego musu. Też była lekcja dla mnie, nie, nie mówię, że, że a ja na złość dla was będę świnki karmić tym codziennie. Bo nie, dostałam lekcję, dowiedziałam się od ludzi, którzy wiedzą trochę lepiej ode mnie i przez to może uchronię moje świnki przed dalszymi problemami i resztę moich widzów też dzięki temu może uświadomiłam. Na przykład jednych moich widzów pamiętam, że uświadomiłam, żeby nie dawać karmy z, ze zbożem, dlatego że świnki no, zboża nie jedzą, to raz, wywalona kasa, jeżeli się kupi akurat taką karmę, a dwa, że że taka karma ze zbożem klei, tam skleja świnkom żołądki, czy w ogóle już takich rzeczy nasłuchałam, że otłuszcza wątrobę. No, no nieważne, w każdym razie teraz już wiemy, że na przykład takiej karmy, jaką dostałam tutaj od Bartka, nie daje się świnkom. Usuwam komentarze, które moim zdaniem nic nie wnoszą do kanału, tylko na przykład robi się sesja trzydziestokomentarzowa, gdzie ludzie wyzywają się nawzajem od głupich dzieci, od dziewczynek, od znawców i nieznawców, więc uważam, że to nic nie wnosi na moim kanale, a nie jestem fanką szerzenia chamstwa, więc z góry przepraszam, jeżeli ktoś się poczuł urażony, że komentarz usunęłam. Nie robię tego ze złośliwości, robię to po to, żeby nie było nieprzyjemności u mnie na kanale. Bardzo wręcz lubię komentarze, które czegoś mnie mogą nauczyć i na przykład komentarz, który widzicie tu, czy tu, <clears throat> to są komentarze, które yy, przynoszą jakąś konkretną lekcję dla mnie i dla moich maluchów. Przy okazji, moje maluchy jeszcze się nigdy nie rozchorowały. Mamy już trzy lata, wyobrażacie sobie? Jeszcze nie, nie zauważyłam u nich żadnych problemów, więc to chyba świadczy o tym, że się w miarę dobrze nimi opiekuję. Jeszcze w najbliższym czasie planuję wizytę u weterynarza, więc też praktycznie będę to nagrywać. No. Ale jeżeli widzę coś takiego albo takiego, uważam, że to takie komentarze muszę usuwać. Niestety nie podoba mi się to, w jaki sposób ludzie niekiedy wyrażają swoje opinie, bo to nawet nie jest opinia, tylko po prostu, nie wiem, macie na celu mm, wskazać, y, jaka to ja jestem niedobra, nie wiem, boję się nawet, że w którymś momencie by wynikła z tego jakaś tania sensacja znowu na YouTubie, y, że tak jak było, nie wiem, czy pamiętacie, z Honoratą Skarbek, która po prostu udokumentowała fakt, że wyrzuciła y, jedzenie, które jej nie bardzo wyszło do śmietnika, czy tam, tam pół kabanosa niedojedzonego i, i źle doprawioną jajecznicę, że dzieci w Afryce by te, to wszystko zjadły i w ogóle takie teksty poleciały, szczególnie mnie rozwaliło to, że powycie, ktoś tam napisał, że powycierałbym jej ryjem podłogę. Moim zdaniem to są bardzo wredne i bardzo głupie komentarze. Jeżeli coś takiego zobaczę u siebie na kanale, zdecydowanie będę usuwać. Od razu to mówię, że uprzedzam już tych, którzy na przykład wejdą później do mnie na kanał i powiedzą: o, usunęła mój komentarz, ona cenzuruje ten kanał i w ogóle. Nie cenzuruję, tylko zdaję sobie sprawę, że na tym kanale większość to są dzieci i młodzież, a niestety musimy mieć jakiś wpływ na to, co te dzieci powinny, a nie powinny pisać, mówić, robić i, i w ogóle. I też y, są komentarze, że y, o Boże, masz dziesięć tysięcy widzów, y, więc powinnaś trochę bardziej y, uważać na to, co publikujesz, y, bo później dzieciaki robią to, co ty.
Wielu moich widzów zadawało mi też pytania prywatnie i to, co uważałam za dobre, oczywiście odradzałam albo radziłam. Natomiast cokolwiek mi powiecie, nie, nie będzie miało wpływu na to, co będę robić. Powiedziałam wam z góry, że to, co robię z moimi świnkami, to są eksperymenty, które po prostu, no, może źle brzmi słowo eksperymenty, bo to tak jakbym, kurczę, nie wiem, robiła na nich, tak jak są te w, w różnych yy, fabrykach, nie, że te, testują na nich w kosmetyki czy coś. Nie, nie, nie. Yy, robię wszystko w granicach rozsądku. Czytam informacje w internecie, jak się na, yy, zwierzątkami opiekować. Też nie chcę, żeby ktoś, jeżeli rodzice oglądają to ze swoimi dziećmi, to uprzedzajcie ich, że to jest tylko pani, która publikuje filmiki, a to nie jest pani weterynarz, która wszystko wie, dobra? To jest bardzo istotna sprawa. Nie jestem wet- panią weterynarz, świnkami opiekuję się prywatnie, yy, staram się nic nie schrzanić i moim zdaniem moje świnki mają o tyle dobrze, że naprawdę kontroluję swoje ruchy, przez co one żyją i mają się dobrze. Gorzej by było, jakbym na przykład nie kontrolowała tego, co robię, nie nagrywała tego i nie pokazywała światu, bo jakbym tak robiła, to moje świnki już by dawno nie żyły, bo bym powiedziała, a tam nikt się nie przejmuje, że mi świnka morska zdechła. Widzicie, teraz się dziesięć tysięcy osób przejmuje tym, że opiekuję się świnkami, więc ja kontroluję się jak mogę, a jeżeli Wam się wydaje, że robię coś źle, to bardzo proszę nie pisać, że powycieralibyście mną podłogę albo coś w tym stylu. To wszystko, tyle jeśli chodzi o moje tłumaczenie. Jeżeli yy, uważacie, że jeżeli się zgadzacie ze mną, to napiszcie, a jeżeli się nie zgadzacie, to napiszcie to w kulturalny sposób, bez wyzywania. I jeżeli zobaczę znowu, że się kłócicie ze sobą, co zupełnie nie przynosi mojemu kanałowi żadnych korzyści ani innych widzom, to będę usuwać z góry, uczciwie uprzedzam. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania następnych filmików w przyszłości.